Jeśli jakimś cudem ominął cię ten tytuł, to słuchaj uważnie. Po czterech latach czekania najsłynniejsze bobry w świecie gier wreszcie wychodzą z Early Access.
Tamę roz... Buber, ku... Jakie bydle! A idź pan w chuj.
Ludzkość wyginęła, a świat przejęły bobry. Twoim zadaniem jest opanowanie hydroinżynierii i zbudowanie kolonii, która przetrwa coraz bardziej mordercze susze. Budujesz tamy, śluzy, kopiesz kanały i tworzysz gigantyczne rezerwy wody, by utrzymać uprawy przy życiu, gdy wszystko inne wysycha na wiór. Tworzysz pionowe, wielopoziomowe metropolie ze stali i drewna, a teraz w wersji jeden zero dostajemy oficjalny edytor map, spiralne schody dla jeszcze ciaśniejszej zabudowy i piękniejszą oprawę graficzną. To jest gra, w której nie walczysz z wrogiem, walczysz z naturą i własną głupotą. Moment, gdy po trzydziestodniowej suszy puszczasz wodę ze zbiornika i patrzysz, jak zielone życie wraca na pustynię, którą sam stworzyłeś, to jest czysta satysfakcja. Jeśli kochasz strategię i city buildery, Timberborn to pozycja obowiązkowa. Daj znać w komentarzu, co myślisz o gierce i zapisz to wideo, żeby nie zapomnieć sprawdzić tej aktualizacji.